Się najbardziej podobało, jak malowałem farbami z kolegą Maćkiem planetę Mars.
Dzisiaj co chwilę omawialiśmy kosmos, gadaliśmy o planetach i o Słońcu i o różnych gwiazdach.
Kosmos na dłoni to tytuł prezentacji przygotowanej przez uczniów klasy drugiej D Szkoły Podstawowej nr 3. Podczas zajęć lekcyjnych dzieci prezentowały swoje prace w postaci przestrzennej instalacji Układu Słonecznego. Własnoręcznie pomalowały planety i Słońce, a także stworzyły model teleskopu. Układ Słoneczny wykonany przez uczniów tworzy wrażenie 3D. Dzieci przygotowały tematyczne plakaty oraz czytały informację o planetach. Taka forma prowadzenia zajęć z pewnością bardziej przyciąga uwagę uczniów.
Przygotowaliśmy krótką informację na temat Układu Słonecznego, kosmosu. Wczoraj uczniowie malowali planety Układu Słonecznego i tak powstała piękna praca. Jest to bardzo ciekawy pomysł, ciekawa forma pracy. Inaczej troszeczkę wygląda, jest większe zamieszanie, ale myślę, że w głowach na pewno zostanie o wiele więcej informacji niż po takiej zwykłej lekcji.
Pomysł zrodził się z naszej pasji, mojej córki i mojej pasji. Zajmuję się od jakiegoś czasu tematyką kosmosu. Pomyślałem sobie, że podzielimy się tą pasją razem z dziećmi z klasy drugiej D. No i to wyszło bardzo fajnie. Temat pracy to jest roboczy temat, to jest kosmos na dłoni. Taka praca. Chodzi o to, że dzieci tutaj manualnie wykonywały pracę, ręcznie malowały. Dużo dowiedziały się o kosmosie.
Malowanie kosmosów.
A tobie?
Że mogliśmy spędzić w malowaniu i że się podoba wszystkim nasza praca.
Mi się najbardziej podobało, jak robiłam ziemię, bo wszyscy zaangażowali się w pracę.
Bardziej podobało, jak robiłam z koleżanką Jowisza, malowałam.
Mi się najbardziej podobało malowanie plakatu.
Mi się podobało, jak najbardziej robiłam z moimi kolegami i z moimi koleżankami słońce duże.